Przypatrz się, duszo, jak cię Bóg miłuje. O miłości niepojęta, jakżeś wielka. Jak bardzo potrzebujemy patrzeć na miłość. Przypatrz się, duszo, jak cię Bóg miłuje. Jak bardzo dzisiaj potrzebujemy miłości. W tym świecie pełnym egoizmu, pełnym walki, pełnym przemocy, pełnym kręcenia się wokół siebie, myślenia o sobie, jest w nas wielka potrzeba spotkania się z prawdziwą miłością. Nie taką miłością sztuczną, która jest nam pokazywana często w telewizji, w internecie, miłością, która jest krótkotrwała, bardzo emocjonalna, miłością, która jest pokazywana w różnych serialach z przyklejonym uśmiechem. Mamy dosyć takiej miłości. Potrzebujemy prawdziwej miłości, takiej ofiarnej, takiej do końca, takiej bezinteresownej. Dlatego dzisiaj chcemy patrzeć na Jezusa Chrystusa, cierpiącego dla nas, dającego życie za nas. Za moje złości grzbiet srodze biczują. Pójdźmyż, grzesznicy, oto nam gotują ze krwi Jezusa dla serca ochłody zdrój żywej wody. Niezwykły paradoks, że za moje grzechy jest przygotowana krew Jezusa dla serca ochłody, zdrój żywej wody. Ta krew, która wypływa z powodu moich grzechów, staje się źródłem wody, staje się źródłem życia. Niezwykły paradoks krzyża. Patrzymy na miłość, która nas uzdrawia, która daje nam życie. Dzisiaj możemy, patrząc na Jezusa, dziękować Mu, że na tym wielkim świecie jest ktoś, kto naprawdę mnie kocha, komu naprawdę na mnie zależy, kto za mnie życie daje.
Kiedy w czasie tych rekolekcji myślimy o Kościele, to przecież Kościół jest ciałem Jezusa Chrystusa. I dzisiaj Jezus Chrystus cierpi w członkach swojego Kościoła. I kiedy patrzymy na Jezusa, adorujemy Go, możemy patrzeć również na naszych braci, siostry, którzy cierpią. Możemy myśleć o naszych braciach chrześcijanach, którzy cierpią prześladowanie, którym grozi kara śmierci za wyznanie wiary w Jezusa Chrystusa. Możemy myśleć o tych, którzy są pogardzani, odrzuceni, którzy są zranieni. Możemy myśleć o tych, którzy są, którzy są odrzuceni, ich życie jest zagrożone z powodu wiary w Jezusa. Dzisiaj Jezus cierpi w swoich członkach, a może też cierpi w naszych braciach przykutych do łóżka, którzy nie mogą przyjść tutaj i być z nami i niosą swój krzyż cierpienia. Jezus cierpi w nich. Jezus jest ze swoim Kościołem, jednoczy się ze swoim Kościołem. I dzisiaj, kiedy myślimy też o Kościele Chrystusowym, to Kościół Chrystusowy nie może iść inną drogą niż Jezus, niż Jego Mistrz. Dlatego trudno się dziwić, że Kościół często doznaje wzgardy, doznaje odrzucenia, doznaje uniżenia, bo to jest droga Jezusa. I trudno się dziwić, że Kościół jest i dzisiaj wprowadzany na taką drogę. I potrzeba też przyjąć tą drogę Kościoła. Tylko ta droga przecież prowadzi do zmartwychwstania. Tylko ta droga, droga uniżenia, wzgardy, służby, ta droga prowadzi do życia, do prawdziwej miłości. Dlatego dzisiaj, patrząc, jak Bóg nas miłuje, możemy uczyć się też i my, którzy jesteśmy członkami Kościoła, Przeżywać nasze cierpienie, nasze przykre doświadczenia, nasze cierpienia, nasze takie przykre emocje, uczucia, w których nam trudno pogodzić się, którym nam trudno przeżyć. I to są takie chwile, w których możemy widzieć siebie podobnych do Jezusa. Przecież my też doświadczamy odrzucenia, zranienia, fałszywych oskarżeń, doświadczamy cierpienia fizycznego. I my, patrząc dzisiaj na Jezusa, możemy uczyć się, by przeżywać te wydarzenia tak jak On, byśmy czuli w tych sytuacjach to, co On czuł. Dlatego przypomnij sobie, bracie i siostro, takie sytuacje. Przecież nie brakuje ich w twoim życiu. Takie, w których byłeś, byłaś niezrozumiana, fałszywie oskarżony, osamotniona, kiedy doświadczałaś cierpienia fizycznego, kiedy doświadczasz bólu, kiedy ktoś krzyżuje twoją drogę, chcesz wypełnić wolę Ojca, ale stoją przeszkody, ktoś ci stawia przeszkody, ktoś ci utrudnia, sprawia cierpienie. I co mógł wtedy czuć Jezus? Co On przeżywał w tej sytuacji? Patrz, co On robi. On nadal kocha. Przypatrz się, duszo, jak cię Bóg miłuje. On cały jest w tej sytuacji dla Ojca. On cały jest w tej sytuacji dla nas. On nadal wypełnia wolę Ojca. Nadal idzie do przodu, idzie na krzyż, idzie do końca wiernie, wytrwale, aby okazać miłość.
Przypomnij sobie takie sytuacje i patrz na Jezusa. Przypatrz się, duszo, jak Cię Bóg miłuje. O miłości niepojęta, jakżeś wielka.